Fazie burzy mózgów teraz powinienem zwolnić tempo pracy, ponieważ tak jak przed chwilą moim zadaniem było generowanie dużej liczby pomysłów bez specjalnej oceny, to teraz powinienem pochylić się nad tymi pomysłami, które podałem i zastanowić się, które z nich są najbardziej rokujące. Ja wybiorę sobie 5 najbardziej inspirujących takich pomysłów, z których potem może urodzić się jakaś realna idea. Spośród tych, które wypisałem, wydaje mi się, że ciekawym rozwiązaniem, akurat takim nośnym, jest znoszenie psich kup pod domy sąsiadów, pod drzwi sąsiadów. Może to w bezpośredniej postaci nie byłoby dobre rozwiązanie, ale gdzieś tkwi w tym jakiś potencjał jakiegoś happeningu, czegoś takiego. Z tymi, którzy nie mają psów, może nie zapytać, dlaczego tego nie robią, pogadać w ogóle z sąsiadami, to mogłoby być ciekawe. Te woreczki nie są drogie, więc wykopać dziurę i postawić budkę z woreczkami, żeby się łatwiej sprzątało, zachęcić w ten sposób mogłoby być fajne. No i także wychodzić z psem wtedy, kiedy widzą mnie i dawać im przykład, świecić przykładem. Dobra, mam wybrane 5 pomysłów, które przynajmniej obecnie spośród tych podanych najbardziej mnie inspirują i będę mógł przejść do trzeciej fazy.